Jeden z głównych grodów książęcych powstał już w drugiej połowie IX wieku, ale to za czasów Mieszka I został rozbudowany. O jego randze świadczą zapiski w kronice Galla Anonima, który podając stan sił zbrojnych Bolesława Chrobrego wylicza, iż z Giecza pochodziło 300 pancernych i 2000 tarczowników. Gród powstał na półwyspie nieistniejącego już jeziora. Dziś wznosi się pośród pól, dobrze widoczne są wysokie wały okalające warownię. Na terenie grodu można zobaczyć kamienne fundamenty palacjum, czyli reprezentacyjnego pałacu połączonego z kaplicą. Jego budowę rozpoczęto pod koniec X wieku, ale ją przerwano. Nieco później, bo na początku XI wieku wybudowano kościół wraz z kryptą na relikwie. Obie inwestycje świadczą o szczególnej więzi, jaka łączyła Piastów z Gieckim Grodem. Do naszych czasów zachował się fragment północnej ściany kościoła. Tam, gdzie stała świątynia, częściowo na jej reliktach, powstał w XVIII wieku drewniany kościół. Gród w Gieczu jest rezerwatem archeologicznym. Udało się tu odnaleźć liczne przedmioty, które należały do dawnych mieszkańców. Można je obejrzeć na wystawach w budynku muzealnym. Odwiedzając Giecz, warto obejrzeć także kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny Świętego Mikołaja. Pochodzi on z przełomu XII i XIII wieku. Stoi we wsi. Kiedyś była to osada połączona z grodem mostem przez jezioro.